Powtórz zdecydowanie. Dobra, pierwsze co to... No i dupa. I po mojej manie. Ale w sumie mam dosyć silne wojsko. Więc myślę, że sobie poradzę. Niestety myślenie boli. On mnie najbardziej wkurwia, więc jego trzeba sprzątnąć. No proszę, za jedno uderzenie dziewięć many. Nieźle. No, nic tu bady. Ała! Spokój się. O nie, nienawidzę tego. Dobra, tutaj już dostałem trochę wciry. Ale przynajmniej nieznacznie. A, jeszcze mamy tam drugiego. Pięknie. Jestem ślepy i głupi. Dobra, grunt to, że mam silnego bohatera. Nie ma się co ten przejmować. To jest. Dobra, ich mi naj, najmocniej. Co? Co? Co to ma być za choroba trafiania? No. Tak ma być. Na niego teraz. Oba są już oślepione? No. I bardzo dobrze. Nie wiem, czy on jest głupi, czy to przemyślał. Ale chyba je... Coś tak czuję, że to mógł przemyśleć.
Kogo ataku? Dobra, ich. Może będą minusy do inicjatywy. Dobra, grunt ich oraz ich utrzymać. Ale zapomniałem, jak ciężko się bez awatara walczy. Dobra, ich trzeba sprzątnąć. Słabiutko. Dobra, mogę przywołać awatara, ale nie będę go wołał na ten. Już prawie koniec bitwy, co nie? Źle, odblokowałem kogoś niechcący. A już nie mam kasy na manę. Znaczy nie mam, nie mam many na wskrzeszanie. Cudownie. Dobra, nie jest źle. Nie jest źle. Naprawdę mogło być gorzej. Ha, mys. Dobra, jakie straty? No niestety dostaliśmy niezłe wciry. Ale co to wynagrodzimy. Patrzcie tylko. Dobra, jeszcze trochę starczy nam trochę na to. Trochę na tych mi starczy jeszcze. Niestety, niestety tylko, niestety tylko na jednego. Ale zawsze jeden więcej. To jeden więcej. Ha, ha, ha. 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 Dobra, kocha to wróci. Będzie walczyć, powiadasz. Jakoś się nie boję.
Pełno złota w nagrodę widzę. Które mnie tak średnio interesuje. No nie, jeszcze on się będzie wtrącał. Wypierdalaj pan. Hmm. Dobra. Zasuwaj odzyskać to, co nasze. No ale jeśli chodzi o jednostki Arantira, jemu nie są potrzebne jednostki. Tyle powiem. Znaczy, jakieś tam są potrzebne, żeby e, mógł egzystować, co nie? Ale poza tym to tylko złoto zabieramy. Rtęć też odbierzemy. A trochę tego. I wychodzimy. Jest tu jakaś kopalnia złota? O, świetnie. Możemy zdławić w zarodku tą piekielną zarazę. Nie do przewidzenia. No to prawdopodobnie zwieje. Jak zwieje, to się tym specjalnie nie przejmę, bo... Bo tak. Hmm. Zaczyna coraz śmielej. Ja na twoim miejscu bym się bał. Koleś. Ścigaj, pewnie ścigaj. Ja bym się na twoim miejscu bał tego, że ja tu nadchodzę. Gościu. Co ty sobie myślisz? Dobra, wyzwanie. Pora się odwrót do, pora na odwrót do miasta. Pamiętajcie, strategiczny odwrót nigdy nie jest wstydem. Nie wcale, kurwa.
Dobra, jeszcze smoczy nagrobek. Starczy mi na smoczy nagrobek. Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby się okazało, że starczy. A, tu jest jedna kopalnia. To się zaraz nią zajmę. Ale najpierw trzeba zdławić zarazę w zarodku. Mm, tylko cholera, ma dosyć, dosyć dużo. Ma dosyć dużo tych e, właśnie... Jak się oni nazywali? Sądz. Ma dosyć dużo tych e, chowańców, czy jak to się to tam nazywa. Szkodników, no tak to się nazywa. Te alternatywne. A luz jeszcze mi starczy. Nie wiem, czemu ja strasznie nie lubię oblężeń w, w tej grze. A spoko, mam na to radę. A teraz póki co ich... Awatar musi poczekać. Teraz bardziej priorytetowe będzie to. Teraz powinien zaatakować te demony. Znaczy liczę na to, że to zrobi. Że one się nie ruszą. No niestety się ruszą. A nieznacznie. No ty chyba sobie żartujesz. No i dzięki temu one są już zupełnie niegroźne. Ich to, dzięki ich to się ich najbardziej bałem. O, oni też, znaczy nie zapomniałem. Ja wiedziałem, że one to zrobią. Ale w sumie dobrze. Bez sens.
Dzięki, że się łatwo, tak łatwo wystawiasz. No nie! Drugi raz? To już jest hamuwa. Chamstwo się szerzy. Właśnie, my mamy jak... Nie, nie mamy żadnych minusów do szczęścia. Już myślałem. Trzeba zabić te szkodniki. Komu, komu one tą manę dostarczają? Nie wiem. Dobra. Pora trochę. No to w inny sposób. A, Delep. Znowu ona. Kochańca diabła. Ja się na wszelki wypadek cofnę. Ocknął się. Cudownie. No, dziękuję. Już mnie powoli zaczęły wkurwiać. Przecież ja tam wolałem z awatara przyzwać. Ale mniejsza o to. Auć! Jakbym, jakbym myślał, że chcę ich wykorzystać do ten. To tak słabo. Dobra, sam sobie otworzę drzwi. Chuj, se otworzyłem. Ej, dostaję trochę wciry i mi się to nie podoba. Nie mam czasu. Ała. Zdupczaj.
Dlaczego wszyscy dzwonią akurat wtedy, kiedy chcę sobie nagrać odcinek? Się pytam. Się pytam. Oślepisz ich? No ja pierdolę. Co tak słabo? Jeszcze raz zadzwonię, ja przysięgam, że ten. A ja dopiero teraz się skapam, że mam balistę, super. No i przegram tą bitwę tylko dlatego, bo to są mury. Bez sensu. No, mam już na wskrzeszenie, cudownie. W sumie tylko ich tracę. I, zn- i znowu ich stracę. Super. Kurwa, super. Powiem wam szczerze, że jeszcze nigdy mi mury tak nie przeszkadzały jak teraz. No wreszcie, dzięki. Dzięki, że zrobiłaś to, co miałaś zrobić, katapulto, jakieś dwadzieścia minut temu. Kiedy się wykrwawiały tutaj na śmierć te.
Ha, miss. Ktoś, ktoś tu ma zeza. Ktoś idzie. A ja nie otwieram. Czekajcie chwilę. Ej, otwórzcie! No kurna. Ja pierdolę. Chciałem w nich uderzyć. Ale mi się... Nieważne. Kurwa mać!